Kalambury, tak? Będą.
Kalambury.
Dobra. Tytuł, tak?
Tytuł, tytuł.
Łatwizna.
Polski, polski.
Cztery.
Cztery pory roku.
Cztery palce. Nie. Poszedł. On idzie, widzisz?
On idzie, ale kto to jest on? O, te, jakiś twardziel, jakiś twardziel, jakiś twardziel.
O, i teraz tutaj twardziel, tak? I poszedł, i idzie.
I poszedł twardziel. I wiatr nie wieje.
Idący twardziel. I otwiera.
I idzie. I od...
I skrzypce.
Pianista!
Pianista.
Nie.
Nie, pianista nie. Ma trzy.
Trzy.
I teraz trzy, trzy, trzy kolor.
Trzy oranżady kolejno.
Trzy, ale co? Trzy kolor.
Trzy. Co? Że kaca ma? Pić mu się chce.
Trzy kolory. Trzy kolory i teraz stół.
Stół.
Stół, blat, blat. Koń po blacie.
Dojenie krowy.
Trzy kolory krowa. Trzy kolory.
Chora krowa. Trzy chore krowy.
Trzy kolory.
Czubek, czubek, wieża, rakieta.
Tak. Trzy kolory oranżada. Dobra, to jakiś inny. Zagraniczny daj. Zagraniczny. Dawaj.
No, no.
Wielki Gatsby. Nie, mały Gatsby. Mały Gatsby. Skośny Gatsby.
Chiński Gatsby.
I teraz coś tu robi tak.
Remake jakiś.
Chuck Norris, Chuck Norris.
Podagra. Chuck Norris.
Iś Rambo.
Rambo, Rambo, Rambo.
Głupi i głupszy. Nie.
Nie.
Nie. Nie.
Czekaj, czekaj. Facet bez ręki, ten.
Taksówkarz.
Nożyca ręki.
You talking to me.
Zorro.
A, to się, a się to.
Ech, czekaj, tak. Piła mechaniczna.
Nie, no nie umiem pokazywać.
Nic. Nic nie umie pokazać.
Jak nie umiem pokazywać?
Pokaż jakoś prosto, no. Wejście smoka!
Wejście smoka!
No!